Pokłóciłem się z dziewczyną. Są ciche dni, ciche noce. Zazwyczaj to się u mnie objawia szałem zakupowym. Połaziłem po chinolach. Normalnie bym nie kupił, ale jest cztery pięćdziesiąt, to jeszcze jest relatywnie. Moja zasada to jest do pięciu złotych. cztery w jednym. Tworzą takiego robota. Głównie się przekonałem na, dla tego klocka gąsienicy i dla takich kółek. Nie miałem jeszcze w podróbkach czegoś takiego. Jest helikopterek, samochodzik. Kiedyś tam będzie recenzja. Taki wóz strażacki jeszcze zobaczyłem z, nie wiem, z kartonu, z blaszki. Się go składa. Kosztował sześć złotych, trochę, trochę dużo, ale zobaczyłem, że jest mechanizm napędzający, to trudno. Kupiłem, no, kupiłem te orzeszki ziemne ostre. Tej firmy już kupowałem coś i było niedobre. Domniewam się, że też będzie niedobre. Wziąłem dwa katalogi z Playmobila na dwa tysiące dwudziesty. Nie będę tego pokazywał. Można sobie sprawdzić w internecie. No i na, na szmatach znalazłem Bionicla. Ja ich nie zbieram, ale zobaczyłem, że są oryginalne. Dałem jakieś trzy, cztery czy tam pięć złotych za wszystkie te elementy. Tu jest jakaś broń. Jakaś brońka. Tu jest jakaś napierśnik, który tam nie pasuje. Tu jest noga. Sobie pomyślałem, każdy element, jeżeli jest oryginalny, to po złotówce. Czacha mi się podoba. Najwyżej komuś opylę. I tu taki, zobaczyłem takiego robocika Transformersa. Nie mogę znaleźć sygnatury, czy jest oryginalny, czy nie, ale myślę, że tak, bo jest dość zaawansowany. Nie ma chyba rączek i nóżek. Tak wygląda ten. A jak się rozkłada, to się nie, niewiele więcej zmienia, tylko pokażę wam głowę może. Głowa wygląda tak, o. Może kiedyś zrobię z nim, o nim recenzję, ale nie wiem, czy jest sens. No i to tyle. Wydałem trochę kasy, zaszalałem i będzie się budowało tego dziada.